Ach, a myślałam, że już bardziej nie może wam odbić. Mama kazała ci zanieść to ciasto do nowych sąsiadów.
Nie mogę. Sama je zanieś.
Zeke, przestań w końcu marzyć o deskorolce i zrób coś, co mama każe.
Dobra. Daj to ciasto.
Jest gorące.
A! Co ty wyprawiasz?
Sprawdzam, co u Gordona.
Tak? I co tam u niego?
Urósł jakieś 3 mm i cały czas podrasta.
Super.
Cześć. <laughs>
Mamy dla ciebie świeże ciasto w ramach sąsiedzkiego powitania.
O, to naprawdę miłe. Dziękuję. Jestem Olivia Masterson.
Ja jestem Luther, a to Zeke.
A, ci dwaj skaterzy. Słyszałam o was. Podobno macie zamiar jeździć wewnątrz dużego obwarzanka.
Tak, ale odwołaliśmy ten numer, ponieważ nasz obważanek miał kolizję z autobusem.
O, szkoda. Chciałam to zobaczyć. Kocham takie niesamowite wyczyny.
Serio? Chcemy zrobić kolejny wyczyn.
Że co?
Tak, pamiętasz? Tylko znacznie bardziej odważny. Nazywa się Tunel Strachu.
Mieliśmy więcej nie wchodzić do tego tunelu!
Lud, ciszej. Właśnie rozmawiam.
Ech.
Panie Dantley, mówię panu, kiedy pan to zobaczy, od razu zechce pan być naszym sponsorem.
Tam są dzikie psy, zjedzą nas!
No i? Przecież znajdziemy sponsora. Przepraszam, panie Dantley, mój wspólnik chciał powiedzieć, jak bardzo lubi pańskie deskorolki. Więc do jutra. Punkt trzecia przy starym tunelu. Jest! Udało się! Piąteczka!
Oliwia reklamuje oliwki Langley? Wiedziałem, że skąd się znam.
Naprawdę? No i co z tego?
Teraz to wszystko ma sens. Robisz to tylko dla niej. Chcesz jej zaimponować, przyznaj się.
Wcale nie!
To po co ci jej ołtarzyk?
A to nie moje. Ktoś musiał się włamać i to poustawiać.
Co ty? Ja i Zeke bijemy się jakieś 8 razy dziennie, ale tak robią przyjaciele. Tym razem przegięliśmy. Szczególnie Zeke.
Nie bądź mięczakiem!
Uważaj na Gordona! Gordon! Gordon! Gordon?
Lut, to był zwykły wypadek.
Tak, jasne, przegiąłeś teraz, stary. Chodź, Gordon, wychodzimy.
Świetnie. Luther mnie nienawidzi, ale mam teraz większy problem. 1,5-kilometrowy tunel aż do Gilroy.
Świeże pączki prosto od Dona!
Na szczęście wyspałem się i założyłem swoje szczęśliwe majtki.
Pączki obwarzanki z posypką, dżemem i czekoladą prosto od Dona!
Zeke! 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 <laughs> Jestem Jim Dantley z Dantley Skateboards. Jesteś naprawdę odważnym dzieciakiem. Dasz radę?
Jasne. <clears throat> Jasne.
<laughs> Świetnie.
Dla twojej wiedzy <clears throat> mam dziewczynę, ale powiedz słowo i po niej.
Cześć, braciszku. Jak się czujesz?
Szczerze? Trochę mi dziwnie bez Luthera.
Nieważne. Naprawdę miło było cię poznać. Byłeś fajny, wiesz?
Ginger, przecież jeszcze się zobaczymy.
Tak, jasne.
Cześć,